A, U, U, I, A, U, U, A, nie, nie. Dobra, dobra. A!
Który to ty? <laughs> Chcesz dostać takie coś?
Dobra, chodź gdzieś, Laura. Chodź w samolot.
O, mam samolot swój.
Ale jaki, zielony czy niebieski?
Ten. Skórowy.
Nie. A, skórowy. Gdzie ty jesteś, Laura?
Latam sobie tu.
Nie! Pomocy!
Jestem nad naszą wyspą.
Aha, dobra, na naszą skórową wyspie.
O, widzę cię.
Ja też. Laura, wchodź do mnie, dobra?
Jak się zatrzymuję z tego?
Nie da się.
To poleciało w niebo?
Nie! Wyszłam od samolotu!
Jak się zatrzyma?
Laura, pomocy!
Gdzie jesteś?
Idę do naszej, widzę ciebie. Nie wchodź nigdzie, Laura, jeszcze. Leci samolot!
Naprawdę?
Co się stało? Pustynia wygrała, jej! Jesteśmy z pustyni. Dobra.
O, a dlaczego wygrała?
Widzisz tam na górze takie punkty.
No.
No to jak... Dobra, dobra, wchodź. Trzeba wejść w samolot. Kto wchodzi w mój samolot? Nikt? Dobra, odjeżdżamy?
Który ty masz samolot?
Zielony. Ogień!
A na ile osób?
Na 4 mam. Dobra, może grać Marcelina z nami?
Na jedną osobę masz?
Nie, na 4.
Osoby?
No, na 4 osób.
Ale ile masz osób?
I N2. Jeden ja i drugi ty.
My mamy więcej punktów.
Asia nas zabiła.
Ale my mamy więcej punktów niż oni.
A no? Oni mają tylko 3. Dobra, dobra, wchodź.
A ja mam swój samolot taki.
Nie, dobra, nie wchodź do niego.
Dlaczego nie w ten?
Dobra, no to ciebie rozwalę.
Będę jeździć, będę za tobą jeździć. Gdzie jesteś? Tam już. Nie.
Nie widzę.
Gdzie? A tam jesteś, skubany.
Nie! Obróciłem się i wybuchł mój samolot.
Ja to widziałam. Cię uratowałam.
Dobra, gdzie ty jesteś? Umarłaś?
Nie, jeszcze. Jak się ich zabija?
Ogień musi kliknąć. Dobra?
No. A, widzę cię. Nie.
Umarłem.
A ja...
Zostałem bez rąk. Wyglądam.
A dlaczego?
Okej, dobra, chodź. Chodź do mojego samolota.
A ja wchodzę, a da się tym samym sterować?
Da się.
A co się nim dzieje z nim?
Dobra. Dobra, dobra, jedź, lecisz.
A pokażę ci coś śmiesznego?
Dobra, moim samolotem?
No, a zaczekaj, chcę ci coś pokazać śmiesznego. Patrz. Teraz to będzie jechać ciągle do góry. Się nie zatrzyma. I potem to wybuchnie.
To chyba. Dobra, wchodź w samolot. Ibran, wchodź w samolot.
<laughs>
Chodźcie w mój samolot. Aż żeby brakuje dwa osoby, żeby startować. A,
A jak ja teraz stanę, no to ja wylecę? Ja cię widzę! Jaś, ratuj! Mogę sterować! Ui, nie, nie mogę! A spadła mi, zdechłam jak pies.
Nie dobrze steruję, co nie, Laura?
No muszę podłączyć telefon, bo mam mało procent.
Co, Laura?
Mam mało procent, muszę podłączyć telefon.
Dobra.
Dobra, to musimy się rozłączyć, pa!
O nie. Kto wejdzie w mój samolot?
Nie wiem, ale pa!
Jak pa, Laura?
Muszę iść.
Nie będziesz grać, Laura?
Nie mogę. Zaraz, bo mi się rozładował telefon.
A jak?
Dobra, zadzwonię, jak mi się naładuje, pa!